Gadam głupoty.
Tutaj nie wpadł zaraz do dziury.
Siemanko, siemanko, z tej strony Vaster, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy czwartego grudnia i dzisiaj jestem w województwie podkarpackim urodziny. I tutaj kurka, rurka są góry. U nas, na, u nas w Wielkopolsce kompletna płaszczyzna.
Co ty powiesz?
No naprawdę, Mateusz. No i ogólnie tutaj w Podkarpaciu mamy e, kuzynkę, która ma tatę, czyli my mamy wujka. <laughs> Jak to głupio tłumaczę. Którzy mają po prostu taki wielki, duży, duży, naprawdę bardzo duży samochód offroadowy. I dzisiaj będziemy mogli mieć taką możliwość e, się z nimi przejechać po takim torze właśnie dla tych samochodów. No i mam nadzieję, że coś wam dzisiaj e, z tego pokażę. No i ogólnie wraz z Mateuszem mieliśmy tylko raz taką możliwość e, przejechania się i dzisiaj będzie drugi raz. Mam nadzieję, że coś fajnego z tego dnia wam nagram e, i wam pokażę.
Nagrajcie sobie film, jak pomagacie.
Jak pracujecie.
Tak, nagramy, no. Będzie...
Przynajmniej, że przyjechali, to że pracujecie.
No tak, no wiadomo, babcia. A tymczasem muszę was przeprosić, ale Mateusz, idziesz palety.
No dokładnie, ty też.
Ja też. No to zacznijmy od tych palet.
Kurde, jaki rumak. To się nazywa rower, a nie jakieś dzisiejsze, nie jakieś dzisiejsze klocki takie.
Aha. Dobra, ty Mateusz nigdy nie tłumacz, bo jak ty tłumaczysz, to naprawdę zawsze jest...
Ile to waży tak?
I to wszystko pojedynczo trzeba nosić?
Tak, pięć kilogramów. E, to może to nalajcie, to jeszcze dwa można wziąć. No po jeden może, to nie będziemy się męczyć, nie? I tak będziesz teraz to nagrywał i będziesz...
No ja będę pokazywać.
I tak będziesz pomagał.
Tak, tak. Nie no, czekaj. Otworzyć ci te drzwi.
Trzeba ich otworzyć. Ja tu co na... zrobię kubkę.
No, nie da się tutaj tak otworzyć?
<clears throat> Zamknięty mówię.
No dobra. Zaraz się widzimy.
Witamy w skromnych progach.
A nie wiem, czy cię widać.
No było widać. To my już wam pokazaliśmy, jak zrobić dobry uczynek, to teraz wy, jak obejrzeliście ten odcinek do końca, możecie też swoi rodzice zrobić dobry uczynek, nie?
Tak.
<laughs>
Mateusz challenge. Weź dwa worki takie.
Nie, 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 nie ma co się namęczyć, nie ma co się zamęczyć.
No patrz, no dwa worki. Tak? I jeden worek! O kurde.
No, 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 jedzie Marina, jedzie Marina.
Leciutkie.
No ale po co się tak męczyć, co?
A to nie jest ciężkie.
Tak, tak, no.
Byś pomógł babci, byś pomógł. Dobra, wiecie co? <clears throat> My to tutaj zrobimy i spotkamy się później, ee, jak już to zrobimy, bo w sumie to co my wam tutaj będziemy pokazywać, jak te worki nosimy, no. <laughs> A no tak, bo to jeszcze do środka.
To co, teraz do środka. Ej, ale babcia miała tam taką zjeżdżalnię z tyłu, to może byśmy zjeżdżalnią tak sobie dawali. Dobry, to jest dobry pomysł.
No jaką? Zjeżdżalnią.
O, jest tutaj. Tylko teraz ma...
Gdzie masz zjeżdżalnię? Mhm. No ciekawe.
Będziemy zdecydować na górze, będzie zjeżdżał nam na dole.
Jestem bardzo ciekaw tego pomysłu. No.
Schody są za duże.
Przecież to jest bez sensu.
No w sumie trochę tak.
No ale dobra, trzymaj, trzymaj, trzymaj aparat. Przetestujemy twój wynalazek, Mateusz.
A to się rozsypie. Nie, dobra, myślałem, że to się rozsypie i to pęknie. I to by się...
Nie.
No dobra.
No taki pomysł byle jaki.
No nie, no.
Dobra, to ja będę na dole, ty będziesz na górze.
Nie, zrobimy tak. A, no! Ja będę na górze, ty na dole.
Tak, i ty mi będziesz tutaj dawał, a ja będę sobie znowu brał.
<clears throat> Podoba mi się. Podoba mi się to.
Witamy w skromnych, ciepłych progach.
Wow. I rzeczywiście dużo tego, no to bez sensu.
Ale no... Nieważne.
A, nie widać.
Lampka tu jest przecież, żarówka.
No rzeczywiście, dużo to lampka daje, Mateusz.
Nas.
Pięknie. Mateusz, przesyłka jedzie.
Aha, przesyłkę. Daję. Nie będzie.
Dobra, słuchajcie, yy, widzimy się później, jak wuja przyjedzie. Do mnie.
Ale mocno.
Ja pierdzielę. Dzień dobry, witam.
Hej. Cześć. Kurde, większe koła niż w moim rowerze.
Tak, cześć, bo ja... Co?
Większe koła niż w moim rowerze.
Krzykała w rowerze? No, taki duży rower.
Palenie gumy. Poradnik.
<laughs> Baj, wujek Rafał.
To co robisz, Mateusz?
Ja, ja nagrywam na story.
Po jaki influencer się spotkał. Ja przepraszam, Wiktoria, żeby ty tacy... No...
Hmm, na co dzień takiego czegoś nie mamy.
No nie, w sumie. Ale ja pamiętam, że ja zawsze jak jechaliśmy do... brałem aparat i drona z myślą, że kiedyś przyjdzie taka chwila, w którym będzie można w końcu to nagrać.
Tak? Zobaczymy, co będzie w ogóle, no nie? Bo... Bo nie wiem nawet, też nie byłam nigdy na tym torze.
No zobaczymy, zobaczymy.
Ty może na jakąś trasę pojedziemy, poprowadzi nas, wiesz, oprócz tego, tego.
Tego po prawo?
Tej tra- oprócz tej trasy na wyścig, no nie, bo to oni tam jadą, y, żeby przetestować, czy kiedyś zrobić tam rajd, bo zawsze od lat tam były rajdy, no nie? Ale...
A to tak jak kiedyś nad rzeką jechaliśmy?
No, no, ale jakieś bardziej ekstremalne, no nie?
Aha, no.
<laughs> No.
Ale mało paliwa bierze.
No, bardzo.
Aha, chyba że szybko spala.
Zależy jaka jazda, no nie?
No w sumie tak.
W terenie to dużo.
Dobra. Nie, nie będzie jakiegoś tam masakrowania. Nie, spokojnie. Znaczy dla mnie.
<laughs> No wiadomo.
Dla mnie.
A powiedz mi, Wiktoria, po co są te dwie gałki takie?
Ta, ta?
No.
Tu się włącza y, napęd.
Co?
Napęd.
A, że do...
Y, no, cztery, no.
A przód na tył albo cztery?
Już pod każdą górę.
A możesz na przykład lewy przedni i prawy tylny?
Tak, ty głupi. Tego jeszcze nie wymyślili.
Nie wiesz.
Ale co lewy przedni?
No, że na przykład...
No, że...
No, Kamil dał głupie pytanie.
Że masz...
Niemożliwe, że z przodu będziesz miał lewe koło, będzie napęd y, na przód, ale prawe już nie, ale z tyłu będzie...
Jezus, serio?
No.
<laughs> Tego nie.
Czyli nie.
Chyba że coś się zepsuje i się zaczną tak ten, ale to lepiej nie.
No dobra.
<laughs> Chociaż raz tak mieliśmy szczerze koła, no, tak. Ale to się coś urwało z tyłu w aucie, <laughs> więc lepiej nie próbować.
To jednak można, widzisz? Jednak tak.
Rozumiem.
Chcesz przejechać potem?
Nie. Ja?
Uczysz się jeździć?
A ja umiem już jeździć.
O!
Umiesz? O, widzisz?
No.
Ta, da na tyl.
Na manualu jeździłem, na automacie nie miałem okazji.
To cię na... Nagramy cię na YouTube'a, jak jeździsz takim autem. Wiesz, zimny łokieć Kamil. O, zrobił mu takie zdjęcie, będzie miniaturka do filmu.
Ej, i, i, i łokieć w błocie.
Możemy, możemy, Wiktoria.
<laughs> O, trzeba się upoprać jeszcze, może akurat taką kurtkę, żeby ci widać błoto, no to...
A... <laughs> Mama by mnie zabiła.
Ojej. A to trzeba pierwsze dobre wrażenie zrobić.
Ale na... Aha, że ty.
No.
<laughs>
A ty, ty nagrywasz teraz?
Nie.
Nie, no gdzie?
Serio to się nagrywa? O ty głupku.
To by ci się gimbal przydał.
Co?
To by ci się przydał gimbal. Jak...
A. Jesteśmy na postoju.
Tak jest.
Hej.
I już się nie chowasz.
No bo taka ładna ta kamera.
No.
Jakie ładne zdjęcie robią.
Ja mówiłem, wiedziałem, że trzeba pokazać, że ten aparat jednak przepiękny.
Kurde, to jest tak wysoko, że można...
Robi robotę. No i co powiesz?
No nie wiem, co ty powiesz, ja tutaj jestem... Ja jestem prosty chłopak z Wielkopolski.
Nie, z tyłu nie piszę.
Nie, ale fajny, fajny w ogóle, taki, taki solidny.
No jak ten, przed bramą y, zatrzymaliście się, to ja myślałem, że wjedziecie w tą bramę i taki ten groźny się.
Znaczy ja nagrywam, wiesz?
Aha, <laughs> że zdjęcie robisz.
To tak.
Świetnie, ja też polecam. I taki dostałeś na osiemnastkę, mówisz.
Idziemy cztery samochody.
Tak, to moje pierwsze auto.
<laughs> Fajny, fajny.
Na osiemnastkę dostałam. Takim się wożę.
<laughs> Ale ty skromna, Wiktoria. <laughs> Naprawdę.
Pierwszego to mieliśmy tego ciemnego Feroza.
Ty, ja w ogóle...
To było auto.
Taki ciemny zielony.
Nie, czarny.
Oddal się.
<laughs>
Kurde.
Pokaż mi, jaki ten samochód jest wysoki.
No.
Ja mam e, sto osiemdziesiąt pięć me...
Ile?
A ty masz ile? Ty masz metr dziewięćdziesiąt?
sto osiemdziesiąt trzy?
To on jest ma więcej od ciebie?
No jak większy, jak większy.
No ja patrzyłem, to ja mam metr osiemdziesiąt.
Ja sto siedemdziesiąt.
Nie no.
No dobra, uznamy, że mam około sto osiemdziesiąt, ten samochód ma chyba trzy metry.
Trzy metry.
No może dwa, no może dwa. Koła patrzcie, no do pasa, czyli takie metrowe.
Oj, Mati.
Fele amerykańskie.
Co jak co, ale najciężej to się wchodzi. W sensie, bo tu...
Właśnie zademonstrujemy, jak Kamil wchodzi do samochodu.
<laughs> Nie, bo chodzi o to, że...
Patrzcie, jest auto otwieranie drzwi, jak w Tesle.
Tak w sensie. Nie, bo chodzi o to, że tu trzeba skoczyć, a tu jeszcze trzeba się kucnąć. Dokładnie.
No bo nie mieści się nawet, jest taki wysoki, że się nie mieści.
Dobra, ale chyba już wchodzimy.
A, że ja jestem wysoki. Nie, ja jestem właśnie niziutki. No dobrze.
To jeszcze nic, to na razie jesteśmy przed gwiazdą.
To podzielimy na pół, na dwie części, jak, jak na Netflixie są te wszystkie seriale.
O.
Bo ty budujesz emocje, wiesz, i ludzie czekają, co się będzie dalej działo.
No tak, tak. <laughs> Myślę, że to jest dobry pomysł.
To samo jak samochód tak stoi. Może zrobić aparatem tak, że widać, że on prawie tak stoi.
No to musiał być na zewnątrz, a nie w środku.
W środku też da się coś troszeczkę podkręcić.
Zaraz coś wymyślę, zaraz coś wymyślę.
Kąt po prostu nachylenia obiektywu.
No no wiem, wiem o co chodzi, wiem o co chodzi. Ja miałem iść zrobić zdjęcia, a Mateusz poszedł. <laughs> A nie, on widoki chyba nagrywa. Albo i nie.
Właśnie z górki stanie z boku, tylko poskręcisz właśnie obraz. Nie tak jak teren idzie, tylko odwrotnie, właśnie w drugą stronę. Wtedy wygląda to na, film, wygląda na filmiku normalnie, wiesz, jakby było stromo bardzo, bardzo.
No dobra, czyli jak... No czyli by musiało być tak, że jak w górkę jedziemy, no to z góry tak.
No akurat w tym, w tym, w tej płaszczyźnie jest gorzej, nie? Gorzej, lepiej jak jest w bocznej płaszczyźnie. Wtedy właśnie nie dajesz tak, bo tak to jest równolegle do terenu, więc jest równo na filmiku.
No.
A jeśli obiektyw przekręcisz w prawo, to wtedy jest wyostrzasz stromiznę.
Dobra, zaraz pokombinuję. Zaraz pokombinuję.
Gdzie ja bym tam tego transita zobaczył?
Możesz się poczuć jako youtuberka, możesz nagrywać.
No i
Ale nie, wiesz co?
tak jak dziadziu. czwartego grudnia dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jesteśmy na e, Ala Rajdzie. <laughs> Kamil robi, pozuje. Proszę nagrać.
Najcięższa sytuacja teraz, czyli zejście.
Nagramy, jak Kamil schodzi.
Kurde. A ja nie mogę tak zaskoczyć po prostu?
Możesz.
No, żebyś się nie połamał.
Bo ci ręki. No i nie było.
A wysoko to było! <laughs> No fajnie, fajnie.
Masz, weź sobie. Weź sobie.
A chciałabyś, Wiktoria, poopowiadać coś, co tutaj się dzieje, jak tutaj...
A czego chciałbyś się dowiedzieć?
Dlaczego u was są takie góry? Nie, to jest głupie pytanie. <laughs>
<laughs> Chyba słaby z geografii byłeś, jak się pytasz.
No nie wiem. Jakie masz zainteresowania?
<laughs> Moim zainteresowaniem...
<laughs>
Hmm... Hmm.
Mateusz czy samochód? <laughs>
<laughs> No nie, no bez przesady.
Ale bez przesady, że samochód, czy bez przesady Mateusz?
Bez.
O, wpadajcie na...
Hejka!
<laughs> Wpadajcie! Chcesz się zareklamować? W sensie, chciałaś Instagrama sobie zapromować.
Tak.
Taka ty jesteś kuzyneczka, no.
Serdecznie zapraszam was na mojego Instagrama. A tutaj, gdzie mam paluszek? Tutaj <laughs> się pokażę.
O ty kur...
Tak, jeśli chcecie zobaczyć zdjęcia lub filmiki z innych wypraw, no to serdecznie zapraszam. Może Kamil też się jeszcze kiedyś pojawi, jak mnie odwiedzi. <laughs>
Jak ja dostałem zaproszenie, nie? Bo tak to, to bez zaproszenia to...
No to przyjeżdżaj częściej, no to będzie więcej tych zaproszeń.
A ja przyjeżdżam często.
No nie wiem, to mi nie mówisz nic.
<laughs> Czyli teraz wyprawa. Pamiętasz, Wiktoria, jak byłaś u nas?
Yy, no, pamiętam.
Widziałaś tam takie góry?
Nie, no nie.
No, my też nie. <laughs> No dość inaczej tu jest. Śnieg macie, u nas śniegu nie ma. Chociaż był przez chwilę, ale... Ale zniknął. A tutaj...
Tędy będziemy jechać?
Tutaj cały czas macie śnieg. A my tędy tutaj będziemy teraz jechać? Teraz?
No, może potem. Na razie idę oglądać.
Okej.
Idziemy.
No to może być ciekawie. Jak tutaj się tak zmieścimy? Oj, oj, oj. Ta gałąź nie fajnie wyglądała.
Co się cykasz?
No ja nie, ja się cykam tylko tej gałęzi. O tej, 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 tu, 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 tu.
Mój samochód to nie jest, będziesz tutaj... No nie porysujesz, znaczy porysujesz pewnie.
To jest trasa, po której będą jeździły auta na rajd, no nie? Więc patrzcie, jak tu stromo można wyglebić.
A jakby tutaj tak wpaść? No, właśnie.
No to różnie bywa na rajdach. <laughs>
Ale mieliście tylko jedną wywrotkę, nie? Czy więcej?
Mm, tak, my tak, ale ogólnie jak jeździmy, no to było ich dużo więcej, tylko że akurat innym się przydarzyła.
No, no, no.
Ale nie stresujesz Tomka.
Ejejej.
Nie no, nie stresujesz nawet, ale zadawaj takie pytanie jakieś lepsze.
O chłopie, będziemy jechać.
No właśnie, nie, bo ja nie chcę tego filmiku robić na... Ej, a tu byś... Da, da się tak wjechać? Taką górę?
No ktoś tu wjechał.
Wiecie co, no to jakieś zmoty mogą wyjechać, ale y, takie inne autka, no to pewnie bardziej podatną wyciągarkę i wtedy wyjadą.
Kurde, ale w kamerze to w ogóle tego nie widać, chyba że... No nie da, nie da się. O, teraz widać, że to jest taka ściana już bardziej. Nie, bo ja nie chcę, Wiktoria, tego filmiku robić takiego, że wiesz, wywiady, że no, jakie tutaj cale, znaczy, ja się nawet na samochodach nie znam. Ale nie no, taki przyjemny.
A co chcesz mieć jakieś?
Co?
Co chcesz nagrać w takim razie?
Tak po prostu, że wow, jeździmy jakimiś autami. Brudzimy się.
<laughs> No, brudzimy się. Oj, nie chcę wejść na dach, bo ubrudzę kurtkę, mama mnie zabije.
Dobra, w lewo i tu mamy jechać. W dół.
Tu w dół?
No w dół.
Kurka, rurka, to ja już... Znaczy, powiem tak, jak ja bym miał tu jechać...
Ojej, uważajcie. Ślisko.
To my może pójdźmy na nogach, a niech se wujek sam będzie jechał.
Ej...
<laughs>
Nie, ja powiem tak.
Potem będą jechali tędy, to będzie ciekawiej.
Ja chciałem powiedzieć, że jakbym ja tu sam miał jechać, to ja bym się strasznie stresował. Ale jak kieruję wuja, to ja nie czuję tego stresu, że coś się może stać. Jakoś tak...
Różnie bywa, nigdy nie wiesz, co się stanie na trasie.
Ty, ten kamień cały w lodzie, dodatkowo.
Ale nie, jakoś tak... Jakoś tak... Nie odczuwam stresu. <laughs> Czuję się bezpiecznie. Pomimo tego, jak to wygląda. Chociaż tutaj też w sumie nie jest to...
Jeszcze nie jechałeś tędy, to nie wiesz, czy się będziesz czuł bezpiecznie.
Dobra, już się poślizgnąłem, to wystarczy. <laughs> Gadam głupoty.
<laughs> Tutaj nie wpadł zaraz tę dziurę.
<laughs> Ja mówię, że...
Ty, ej, ej, pa jaki tutaj strumyk, pa jaki strumyk ładny.
Ej, strumyczek tu jest.
Chłopie, tam, y, jak się nazywa takie coś jak woda tak z góry na dół leci?
No taki strumyczek, no.
Nie, miał to swoją nazwę, jak tak woda spada stromo w dół.
Wodospad.
Wodospad, no, mamy tutaj ładny wodospad.
Ale wodospad normalnie Niagara.
<laughs> Wiktoria, coś ci powiem. To jest Mateusz, on tak też.
Aha.
<laughs> Pa, kamień spadł.
Jezu, myślałam, że ktoś tam się toczy.
W ogóle miał być to filmik, w którym jeździmy. Na razie mamy survival.
Masz błoto, chciałeś błoto, masz. Skakuj.
Ale ty śmieszna jesteś, Wiktoria, naprawdę. Żarto, żarty ci się trzymają, żarty ci się
Ej, nie...
Na twoim
trzymają.
Niech zgadnę.
poziomie.
Kamil, o co się...
Nic.
<laughs>
O, o co się obstawiamy, że stamtąd będziemy zjeżdżać i w błoto?
No to ja bym zapytał mistrzyni.
Jak tak zjedziesz, no to mogę się z tobą założyć.
Ja nie zjadę.
<laughs> Myślałam, że ty będziesz zjeżdżał.
No nie no, ja kierować po takich górach nie będę.
Nie.
Ej, sanki mogliśmy wziąć.
Tak.
Trzeba było myśleć. Albo jakieś takie...
No przestań, ty mnie wyzywasz co chwilę.
My sanek nie mamy.
<laughs> Albo takie jabłuszko. O, na jabłuszko fajnie na pewno.
No niestety się nie, na nie nagrało, ale tam jak, no nie widać, Kamil się pośliznął.
Ale rok.
Po czym skutki są takie, tutaj i łokieć tutaj, o. A i trochę telefon się popsuł. Znaczy nie popsuł,
Widać.
Wow, wow, wow.
tylko pobrudził. No. Czyli większe są skutki po tym niż po szampanie w pokoju.
Ko...
Przynajmniej widać, że był na offroadzie.
Dokładnie.
To nie są skutki, to są...
To jest tradycja.
To nie jest tradycja.
Co ta mama mówiła? A, żeby się nie pobrudzić.
Kiedyś weszłam do błota, potem miałam błota i <laughs> dobrze, że mi buta nic nie zostawiło.
<laughs> Czy tak nie kupa?
Musiałem sprawdzić, musiałem sprawdzić, czy to jest na pewno błoto.
Kamil najpierw robi, później myśli. I to są właśnie tego konsekwencje.
Przestań.
<laughs>
Wiktoria już mnie trzy razy na tym filmie obraziła. Ja myślę, że to podzielenie na dwie części filmu to to nie jest głupi pomysł. W tym filmie zwiedzanie, w następnym jeżdżenie. I przy okazji Mateusza zgubiliśmy. Chociaż sam się zgubił.
Ciężko go zgubić, jak ma czerwoną kurtkę.
No, a widzisz go... A, dobra.
Widzę.
No dobra, jednak jest.
Leci sarenka.
Ojej, ja na pełnym zoomie nagrywałem. Sorry, widzieliście moją całą twarz. No dobra. Teraz tylko się nie wywali. Nie, no nie. To był zły los, serio. Przypadek. A przypadki chodzą po ludziach.
W twoim przypadku często.
No ale czemu ty mnie tak obrażasz? Zaraz ty się, Wiktoria, wywalisz i polecisz na mnie, ja polecę na Mateusza.
To będzie dobre.
O, <laughs> to będzie dobre. Nie no, co jak co, ale... No widoki macie spoko.
A ja wiem, dlaczego ty się ślizgasz. Bo ten ma buty na lato, a my to kozaki mamy.
No właśnie, mam trepy jak trzeba, a nie. Kamil, jak ty się przygotowałeś? Mówiłeś, że zawsze jesteś przygotowany na jazdę.
To, to jest model.
A tu nie widać.
No dobra, no. To nie moja wina.
Czy ja?
Nie wiem.
I teraz widzowie będzie najciekawiej. A w następnym odcinku dopiero będziemy jeździć samochodem. Wytrzymajcie się, no i...
Nie no, w tym miejscu możemy zakończyć ten odcinek.
Serio?
I widzimy się w drugiej części.
I...
Jutro o siedemnastej.
Z tej jazdy autem.
No, to do zobaczenia, do jutra, trzymajcie się. Cześć!
Wujek Rafał zawsze jakąś frajdę zafunduje.
Jednak żartowałem, jednak coś jest poważniejszego, bo wyciągarka nad niej.
Co? Nie działa? Działa, działa. A oj.
I on chyba tam złamał. Ale tam buja!
Wiktoria! Wiktoria, na chwilę! Potrzymaj mi piwo! Ogień!
Koniec!